Dzisiaj mamy okazję rozmawiać z Łukaszem Kędzią, jednym z współwłaścicieli firmy MODUSSOUND. Znajdujemy się
Miejski Dom Kultury w Oleśnie.
i co tutaj się dzieje?
Koncert dwóch orkiestr. Jedna z zagranicy, z Czech, a druga tutejsza z Olesna.
Od kilku lat korzystacie z rozwiązań J B L Professional. Co najbardziej przekonuje Was do pozostania w ekosystemie Harmana?
Z, pers- z perspektywy czasu przede wszystkim niezawo- niezawodność. To jest coś, co nas przekonuje, jeśli chodzi o użytkowanie.
System V T X V dwadzieścia i jak oceniacie faktycznie po jedenastu sezonach?
Po jedenastu latach. Jeśli chodzi o serię V T X, w tym wypadku A sześć mamy od dwóch lat, a V dwadzieścia jedenaście. No to co mogę powiedzieć? Nie mieliśmy nigdy z tym problemu. No niezawodność.
Wspominaliście, że początkowo rozważaliście zakup S R X dziewięćset, ale ostatecznie wybraliście V T X A sześć.
No było to spowodowane tym, że zakupiliśmy osiemnaście subbasów S R X-a, które stosujemy do systemu serii V T X, do V dwadzieścia, a żeby uzupełnić temat wszystkie mniejsze imprezy, to chcieliśmy właśnie kupić S R X-a dziewięćset sześć, ale usłyszeliśmy A sześć i zostaliśmy przy tej lepszej opcji w naszym wypadku.
E, sezon plenerowy już za nami, ale jak widać pracy nadal nie brakuje. Jakiego typu realizacje dominują teraz w Waszym kalendarzu?
Wszystkie małe imprezy, domy kultury, mniejsze eventy, większe imprezy też się zdarzają w obiektach zamkniętych, ale do większych zastosowań mamy V dwadzieścia, a do wszystkich mniejszych, tak jak widzimy tutaj, A sześć.